Zakończyliśmy drugą edycję Tarnowskiej Akademii Sukcesji w naszym tarnowskim mateczniku. I cóż, no mam nadzieję, że osoby, które uczestniczyły, wyciągną z tych spotkań warsztatowych maksimum wiedzy. Oczywiście to jest pewne sianie ziarna, natomiast potem trzeba jednak sięgnąć głębiej. Natomiast już dzięki tym spotkaniom nasi uczestnicy będą wiedzieli, o co pytać, o co prosić już, kiedy będą w taki sposób prawny tą sukcesję u siebie w firmie przeprowadzać.
Nasze dotychczasowe przygotowanie obejmowało 5 spotkań tematycznych, natomiast w przyszłości rozważamy za aprobatą dotującego nas podmiotu, czy nie zmienić tej formuły, nie skrócić cyklu, natomiast nie rozprzestrzenić go na inne miasta, gdzie siłą rzeczy ta wiedza dotarłaby do większej ilości potencjalnie zainteresowanych przedsiębiorców. Jesteśmy przekonani, że w innych podobnych miastach powiatowych Małopolski te szkolenia będą się cieszyły nie mniejszym zainteresowaniem niż w Tarnowie.
Jestem tutaj, ponieważ zaobserwowałam na rynku, że wielu przedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorstw ma słabą wiedzę w temacie sukcesji. Wiedziałam, że takie szkolenia się odbywają. Chciałam się po prostu doszkolić, aby pomóc potem innym moim klientom, z którymi się spotykam podczas mojej pracy. Niezmiernie się cieszę z tego, że Państwo takie inicjatywy podjęli, bo jest to na pewno bardzo pomocne, abyśmy wspólnie się wspierali tutaj razem w wielu tematach, a temat sukcesyjny jest bardzo istotny.
Jestem bardzo zadowolona z tych spotkań. Przyszłam dlatego, żeby po prostu czegoś więcej się dowiedzieć o sukcesji, bo dla mnie to jest taki temat na czasie. Warto pomyśleć o takich rzeczach na przyszłość. Wiadomo, chcę się rozwijać pod każdym kątem. Im więcej wiedzy, tym lepiej.
Przed nami jeszcze kilka innych wydarzeń. Szykujemy opłatek izbowy już w grudniu, gdzie też będzie panel sukcesyjny, który będzie trochę takim zaproszeniem na przyszłoroczną edycję. Mamy też plany, żeby w przyszłym roku wyglądało to troszkę inaczej. Zobaczymy, co się w tym temacie uda, także trzymajcie kciuki. No i zapraszamy, mam nadzieję, już za rok na kolejną edycję.